Cześć! Dzisiaj poznasz trzy zastosowania piwonii. Piwonia, ach, kto jej nie lubi latem? <laughs> Każdy chce ją mieć w domu, w flakonie, ale warto ją też suszyć, ponieważ piwonia ma działanie odtruwające nasz organizm, co jest idealnym czasem właśnie e, o tej porze roku, odtruwanie organizmu. Ma działanie uspokajające, czyli fajnie wpływa na nasz układ nerwowy, ale tak samo wspomaga układ krwionośny, dlatego warto ją suszyć. <laughs> Suszymy ją, a jeszcze, jeszcze trzeci, <laughs> czwarty w sumie, ma działanie tak samo antyalergiczne, dlatego alergicy zbierajcie piwonię, mieszajcie nawet z pokrzywą. <laughs> E, dobra, co robimy z piwonią? Piwonię przede wszystkim obdzieramy z kwiatów, e, od, nie wiem, obdzieramy, no nie wiem, <laughs> tak zrobimy. Musimy pozbyć się, e, chcemy same płatki. Następnie bierzemy, e, rozkładamy je najlepiej na papierze i suszymy w ciemnym, przewiewnym miejscu. E, Jeżeli ktoś ma suszarkę do e, grzybów, może ususzyć w suszarce do grzybów na temperaturze około trzydziestu pięciu stopni. Im niżej, tym lepiej, tym lepszy kolor, kolor się zachowa. I taką herbatkę pijemy dwa razy, trzy razy dziennie. Takie dwie szczypte, te kwiaty potem kruszymy. Możemy to zrobić w młynku do kawy. I dwie, trzy szczypty na szklankę wrzątku popijamy sobie w celu relaksacji, <laughs> odtrucia, czy też e, antyalergicznie. No, a jeżeli chcecie więcej ziołowych przepisów, e, zajrzyjcie do kryzysowego poradnika domowego. Link jest w bio, bądź też w komentarzu do tego filmu, albo też gdzieś tutaj na <laughs> filmie. Do zobaczenia, cześć!